Zawsze byłam przedsiębiorcza. Mam nadzieję, że moja mama Marzenka się nie obrazi za to, co teraz opowiem, ale mam taką historię, jak byłam w drugiej albo w trzeciej klasie. Mój tato był pasjonatem fotografii. Miał u nas w domu w piwnicy takie studio fotograficzne. Ja tam kiedyś buszowałam z moim kolegą Tomkiem i znalazłam takie klisze z mamy zdjęciami, no nago. Ja te zdjęcia wzięłam i sprzedawałam potem w szkole, w podstawówce, chłopakom w starszej klasie. Wszystko sprzedałam. Sprawa by się nie rypła, gdyby nie to, że moja mama pracowała w szkole i jedna z jej uczennic przyszła i jej to powiedziała. Także pamiętam sobotę albo niedzielę rano przyszłam się przywitać rano, jak wstałam, a tam tato z pasem, mama z krzykiem, pas taki straszak, ale to było straszne. No i byłam przedsiębiorcza. Potem jeździłam na kolonie do Niemiec i największym hitem, jaki sprzedawałam, to były takie szklanki, które po dolaniu wody pokazywały rysunek gołych babeczek. No, wiecie jak jest, golizna zawsze się sprzedaje. Także czy byłam przedsiębiorcza? Byłam. I mimo, że nie mam biznesmenów ani bizneswomanów w domu, u nas zawsze wszyscy się zastanawiali, skąd ja to mam, bo mam od zawsze.